Co jest kurwa ty? Co jest kurwa? Co jest kurwa? To, to nie fake? To nie fake? To nie jest fake? Co jest kurwa? Nie, to musi być. Nie wierzę, że to jest fake. Że to nie, to, że to nie jest fake. Nie, to musi być fake. Nie, to jest fake. Przecież kurwa, ty byś czegoś takiego nie był w stanie zrobić. Przecież to... Trzeba kurwa być doświadczony, żeby móc coś takiego z... Kurwa. Ej, ale serio, kurwa? Nie no. Ja pierdolę. Nie no, kurwa. Powiedz mi, że to jest fake. Pro...